Zanim zabierzemy się za montaż, warto pierw zobaczyć wcześniejszy tutorial na temat podstawowych narzędzi edycyjnych. Łatwiej nam będzie ogarnąć pewne kwestie związane z montażem, a szczególnie z tymi tutaj ikonkami, które znajdują się nad osią montażową. Pierwszy montaż. Połóżmy sobie jakiś film, klip na naszą oś montażową. Jak widać, troszeczkę nam wystaje poza naszą oś. Można to dopasować, klikając sobie z prawej strony na dole takie strzałeczki i wtedy od razu widzimy nasz cały klip, cały projekt. Bo jak dodamy później więcej klipów, na przykład kolejny, jak klikniemy, to znowu nam dopasuje o kolejny dodany klip. Na razie sobie go usuńmy i pobawmy się edycją tym klipem. No jest jakaś tam pani. Obecnie mamy wideo i audio na jednej ścieżce. Jeżeli chcemy to rozdzielić, żebyśmy mieli osobną ścieżkę obrazu i dźwięku na dwóch różnych ścieżkach, są dwie opcje. Możemy od razu kliknąć, żeby rozdzielić grupę i już mamy osobną ścieżkę audio i ścieżkę wideo na dwóch ścieżkach, z tym, że te klipy nie są jakby zespolone z sobą. Jest to czasami przydatne, jeżeli chcemy na przykład wyciągnąć ścieżkę audio z dźwięku. To jest pierwsza opcja. Weźmiemy sobie teraz drugą opcję, prawy przycisk myszy i wchodzimy w funkcję audio i zaznaczamy opcję wideo i audio na osobnych ścieżkach. Zrobiło nam to podobnie, z tym, że teraz jest to sklejone, zgrupowane. Co prawda, poprzednio też tak możemy zrobić. Cofnijmy sobie. Jak rozdzielimy tutaj, mamy osobną ścieżkę audio, tylko teraz są niesklejone. Ale jak zaznaczymy nasz klip i zrobimy zgrupuj, automatycznie nam się to połączyło, zgrupowało. Więc jak kto woli, jedna albo druga funkcja, można sobie stosować to naprzemiennie lub jak kto woli, jedno albo drugie. No dobrze, mamy jakąś sympatyczną panią. Odtwórzmy sobie. I tu sobie przetniemy. Do cięcia służą te nożyczki lub skrót litery. Jest to litera T z klawiatury. Przecięliśmy sobie. A niech będzie, powiedzmy. A niech będzie tu, zobaczymy, żeby w miarę zgrać dźwięk jeden z drugim. Mamy włączony magnesik, więc nam dokleja plik jeden do drugiego. No tak średnio. No, zobaczymy teraz, tylko ten przesuniemy sobie.
Nie wiem, czy za szybko, czy za późno. A, chyba będzie już w miarę dobrze. A, całkiem przyzwoicie. Może sobie ten troszeczkę jedną klatkę przesunę w tą, drugą w tą. Taki dziwny dźwięk. Rozdzielę grupę, żeby edytować sam dźwięk. Ściszę sobie tutaj. To też rozdzielę grupę. A to sobie rozgłośnię. Zobaczmy, jak to wygląda, jak to słychać. No to piszczenie troszeczkę nas <laughs> rozkojarzy, ale powiedzmy, że jest dobrze. Jest to takie najprostsze cięcie, bez żadnego efektu. Ale jeżeli na przykład chciałbym tu dodać jakiś teraz taki przebłysk, żeby nie było takie brutalne wejście, wejdę sobie w efekty i to jest image i białą planszę sobie. Zignorowałem to, bo mnie to tam nie interesuje i tu sobie wstawię białą planszę. Trochę za długa jest. Da się radę skrócić? Dało się. O. Z tym, że to białe takie jest nieciekawe, bo tak od razu wskakuje. Zrobimy sobie, że ma tu białą, ta biała plansza tak powoli wskoczyć. Mamy ją zaznaczoną. Zamknijmy to. I wejdźmy sobie Video Effects, Chroma Key. Tutaj mamy takie video level, czyli poziom wideo. Ustawię sobie na środku, że to ma być 100%. Dodaję klatkę kluczową. Jest też tutaj związany z klatkami kluczowymi, jak się na nich pracuje, można zobaczyć. I to mam 100%. Teraz sobie na początek klipu, ale już sobie zrobię 0. Ciach. I dotąd ma być 0. Włączmy sobie krzywą. Jak to teraz wygląda? No, zdecydowanie lepiej. Nie jest tak ostro. Jeżeli nam się nie podobają Nie podobają sposób wejścia, tą krzywą możemy zmienić o w taki łagodny łuk, wzniesienie takie. No tu mamy prześcięcie. Zgrupuję to sobie z powrotem i to też. Jak chcę, mogę to sobie teraz scalić, żeby była ścieżka wideo i audio na jednej ścieżce. Jak widać, połączyło nam się, mniej miejsca zajmuje. Tu też. Poprzesuwajmy to. Pierw film, teraz ten nasz błysk, powiedzmy. Dobra. Pierwsze mamy. Tu sobie uciąłem. I dodamy kolejny film. No, niech będą ci szturmowcy. Jak mi się doklei, no to jest przez proste cięcie. Jak nasunę jeden klip na drugi, automatycznie mi się doda przejście. Ten klip się ściemni jakby, zmniejszy się natężenie dźwięku, a w drugi sytuacja odwrotna. Ten efekt standardowy możemy sobie zmienić na jakikolwiek inny. Wystarczy wejść w zakładkę Fades i wybrać z dostępnych tutaj. Wystarczy złapać i przeciągnąć na tę naszą kopertę. O, jest to taka podstawowy sposób montowania klipów. Jeżeli nam się to nie podoba, możemy umieścić pod spodem i tutaj na przykład sobie ściemnić. Pamiętajmy, że ścieżkę dźwięku i audio mamy zgrupowane, więc automatycznie w jednym i w drugiej nam się to będzie zmieniać. Bo jeżeli teraz rozdzielę grupę, to już tylko mi się, jak widać, zmienia w tym klipie dolnym tylko obraz. Więc tu już bym musiał ręcznie też zmienić natężenie dźwięku. Dobra, cofnijmy te nasze zmiany. Inna opcja, można dodawać sobie przejścia pomiędzy bloczki. Wystarczy złapać i przesunąć klip pomiędzy nasze dwa filmy. Jak jest za długi, łapiemy za koniec. Z tym, że tu już automatycznie nam nie ścisza dźwięku, więc tu by trzeba było jeden i drugi klip rozdzielić i już ręcznie pobawić się zmianą natężenia dźwięku, tak by jeden dźwięk przeszedł w drugi płynnie.
Teraz co tu się znajduje na tych naszych ścieżkach? Na ścieżce obrazu, na klipie, który odpowiada za obraz, z lewej strony, jak już widzieliśmy, mamy możliwość sterowania takim przenikaniem filmu. Na środku jest taka opcja, która nam ustawia przezroczystość generalnie klipu i możemy sobie tę przezroczystość zmieniać. Załóżmy, umieścimy klip i mamy teraz taki miks obrazu jednego i drugiego. Tu mi się zrobiło to na całym klipie. Jeżeli chcemy tylko do fragmentu to zastosować, no to trzeba ustawić i po prostu przeciąć w miejscu, gdzie chcemy tą przezroczystość sobie zmienić. O. I zrobimy sobie tu poniżej. To jest, mówię, podstawowa funkcja w tym klipie wideo. Poniżej jest audio. Widzimy tutaj wykres dźwięku, który sobie teraz powiększyłem. Tutaj są opcje związane z powiększaniem lub z pomniejszaniem danej ścieżki. Jeżeli chcemy przywrócić do standardowej wielkości, wystarczy prawy przycisk myszy i z menu wybrać o tą opcję. Ale powiększmy sobie. Oczywiście można wrócić. Ta opcja standardowa, jeżeli byśmy już tak namieszali i nie potrafili wrócić do ustawień, więc mamy możliwość prawy przycisk myszy i default. Mamy. No dobra, no ale teraz przejdźmy do audio. Z obrazem mieliśmy możliwość sterowania przezroczystości danego klipu, a tu jest taka ścieżka związana z głośnością. Generalnie klip ma 100% głośności, ale możemy, jeżeli jest za cicho, zwiększyć, podbić jego decybele. Jest 0 na 20. No jest przester jak Holender, więc można go tam sobie na przykład globalnie ściszyć. Lub jak potniemy na kawałki w wybranych miejscach. O, teraz będzie lepiej to słychać. To jest takie globalne zwiększenie, <clears throat> a funkcje odsterowania głośności znajdują się w Effects.
I w zakładce Audio Effects General. Jeżeli teraz sobie klikniemy prawym przyciskiem myszy na klipie audio, włączamy krzywe, volume curve i u góry nam tu się pokazała, co prawda słabo widoczna, trochę to ściągnę na dół. O, tutaj taka zielona kreska. Kolor ten możemy zmienić tutaj w rozwijanym oknie i wybrać sobie, jaką nam się tam chce. O, jeszcze gorzej widać. Coś takie bordowe. I tu teraz mamy 100% głośności. Tutaj możemy sobie na przykład ten przester w środku, załóżmy gdzieś ściszyć. Dodamy klatkę kluczową tu. Tu sobie ściszymy. Jak widać u góry suwak mi się zmniejszył na 34. To tam niech będzie głośniej. Bardzo podobnie jak robiliśmy ten błysk białego. I już mamy w różnych miejscach wysterowany dźwięk. To są podstawowe narzędzia edycyjne i w łatwy sposób zmontujemy swoje